Niestety przerwało transmisję na żywo. Mam nadzieję, że tamten live mimo wszystko się zapisał i ta cała nasza rozmowa się zapisała. Zobaczymy, czy ktoś dołączy, do, czy jeszcze mnie widać, ale niestety, niestety mnie przerwało. Jeszcze raz zaproszę Gosię, dodam od nowa, żeby zrobić podsumowanie. Tak, Małgosia chce dołączyć, także jest, widzę Cię, Małgosiu. Nie mogę zaakceptować niestety. Gosiu, nie mogę Cię zaakceptować jeszcze raz, jakbyś spróbowała, bo... Czekaj, teraz jeszcze, o, teraz jeszcze raz zaprosiłam. Próbujemy do skutku, żeby chociaż zrobić podsumowanie, bo mam nadzieję, że tamta transmisja, proszę napiszcie, czy tamta transmisja w ogóle się zachowała. Bo niestety, ale Facebook nam przerwał. Jednak Facebook, a jesteś, Małgosiu.
Jestem, jestem cały czas mówiłam i w pewnym momencie rzeczywiście przerwało połączenie, także nie wiem, jak, jak dużo słyszałyście.
No niestety.
Słyszeliście, tak? Słyszeliście, bo widziałam, że tutaj też.
Niestety.
I
Tak, niestety przerwało połączenie w tym momencie, jak zaczęłaś mówić o tym, że y, robisz, o tych wyzwaniach, tak, że robisz te wyzwanie już kolejny raz i że nie trzeba być perfekcyjnym. Słyszałyśmy, słyszeliśmy całą Twoją wypowiedź. Ja zaczęłam mówić, że właśnie dla mnie to jest niesamowite, co Ty powiedziałaś teraz, że, że nie musicie być perfekcyjni, a na początku jak było, Gosiu, prawda?
tak, to perfekcjonistką, także ja się mocno tutaj musiałam nad tym tematem popracować, żeby po prostu, bo tak, bo blokowałam się, był taki moment, że blokowałam się, blokowałam, bo ja sobie wstawi- robiłam rolki, ja gdzieś tam filmowałam się, ja, ja miałam sporo zdjęć i cały czas się odkładałam, okej, to sobie zrobię później, to sobie zrobię później i, i tak odkładałam, a to naprawdę nie ma co odkładać, bo to po prostu trzeba, trzeba robić tak, tak jak się w danym momencie czuje, a zawsze można poprawić, zawsze można coś usunąć, tak.
<laughs>
Halo, halo.
Tak, ja jestem, ja jestem, słyszę Cię, Małgosiu, jeszcze cały czas Cię słyszę.
Okej, dobra, dobra, ucichłaś, ponieważ ciebie nie widzę, to właśnie tak. Także tak.
A.
Perfekcjonizm jest największym według mnie naszym blokerem, jeśli chodzi o działanie w mediach społecznościowych.
A co, co sprawiło w zasadzie, że właśnie, że u Ciebie ten perfekcjonizm no teraz jakby tak zmienił to oblicze i robisz oczywiście wszystko tak, jak byś chciała, ale jednak szybciej te rolki wychodzą, tak? Już,
To jest też sprawa, tak, bo już trochę czasu robię te rolki, to też już one szybciej przychodzą, to, to jest po pierwsze, czyli jednak ta, to, że mamy jakieś już drobne doświadczenie, to na pewno nam pomaga, ale też takie przepracowanie w głowie, że rzeczywiście nie muszę robić tego idealnie, tak? Nie wszystkim to się musi podobać. Ważne, abym ja się w tym dobrze czuła. I jak wychodzi to z twojego serducha, a nie zawsze tylko z, z głowy, to, to idzie to dużo, dużo łatwiej, dużo prościej.
prawda? Nie, nie zastanawiamy się tak długo nad tym. Okej. Dziękuję Ci ślicznie, Gosiu. Historia Gosi, słuchajcie, to dowód, że nie ma rzeczy niemożliwych, zobaczcie, że można połączyć stabilną pracę z pasją, można rozkwitnąć i znaleźć w sobie odwagę, o którą nigdy by się siebie nie podejrzewało. Jeśli oglądają...
Jeszcze dodam jedną rzecz, dobrze, że jak będziemy... Mogę? <laughs> Chciałam tylko jeszcze dodać tak, że jeśli będziemy tylko marzyć zawsze, a nie, nie podejmiemy tego działania, to nic się nie zmieni, także podejmijmy to działanie.
Oczywiście, oczywiście. Dokładnie. Jeśli przyglądając się i nie, nie próbując, nigdy się nie dowiemy tak naprawdę, jakby to mogło wyglądać u nas i w naszym wypadku, prawda? Jeśli właśnie oglądając nas czujesz, że chcesz zmiany, zacznij od małego kroku. Gosia jest przykładem, że z małych kroków rodzi się ogromna przemiana. Dziękujemy, że byliście z nami. Koniecznie napiszcie w komentarzu, no w komentarzach, bo live teraz się rozerwał na dwie części, ale zachęcam, żebyście obejrzeli pierwszą część na moim, na moim profilu i drugą część. Napiszcie w komentarzu, proszę, która część historii Gosi najbardziej Was poruszyła. I, a jeśli znacie kogoś, kto potrzebuje, tak jak wcześniej mówiłam, takiej dawki odwagi, udostępnijcie tego live'a, żeby się niósł dalej. I odezwijcie się po prostu do nas, czy do mnie, czy do Gosi, czy do osoby, która Wam ten live podesłała. Odezwijcie się i zapytajcie, o co tu tak naprawdę chodzi. Co to jest za społeczność fajna, do której możecie dołączyć. Gosiu, ślicznie Ci dziękuję.
Ja również dziękuję bardzo.
Jesteś, <laughs> jesteś cudownym kwiatem w moim zespole i cieszę się, że jesteś i że Cię mam. Bardzo się cieszę. No i odwagi i pewności w dążeniu do tego awansu, tego wymarzonego awansu. Idziemy, prawda?
No idziemy, idziemy po kolejny awans, tak.
Super. Dziękuję. Do zobaczenia. Bardzo wszystkim dziękuję za, e, o, dziękuję za komentarze, e, dziękuję za udostępnienia i za to, że jesteście i byliście z nami. Do zobaczenia w następnym live'ie, kochani. Trzymajcie się, pa, pa.
Dzięki bardzo, dzięki, cześć, dzięki.
Cześć. No pa.